Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy filmik. Dzisiaj tutaj jestem przed moją miętą. No i pokażę Wam miętę. Mięta ma różne rodzaje. Ja w swoim ogrodzie mam trzy sadzoneczki mięty. No i tutaj są dwie nowe, które są w tym roku. Mięta meksykańska, wysiana z nasionek, i mięta pieprzowa. No i właśnie chcę sobie spróbować, jak one smakują, czy one są faktycznie takie ostre, jak sama nazwa na przykład meksykańska, no to wiąże mi się z czymś takim bardzo ostrym. To jest właśnie ta mięta, która zaczyna kwitnąć na fioletowe kwiatuszki. Zobaczcie, takie fioletowe kwiatuszki. Więc za niedługo będę mogła sobie po prostu poucinać i posuszyć. Sprawdzimy, jaka jest ta mięta. Wygląda tak. Widzę, że tutaj wszędzie chodzą mi po tej mięcie robaczki, ale to są pożyteczne robaczki, są to larwy biedronek, larwy. No już takie po prostu zaczątki biedronek. Dlatego, że chodzą mi również po tym drzewku, widzicie tutaj, a mianowicie jest to śliwka i tutaj idzie biedroneczka, właśnie, są to larwy biedronek, a dlatego, że na tej śliwce jest pełno mszycy i właśnie biedronki się zajęły tą mszycą. Zjadają. No, tak to jest na śliwkach, na drzewach śliwy, że podoba się mrówkom, podoba się mszycom, no i dlatego tu tych biedronek jest dość sporo. No i również larw biedronek, ale tym się nie przejmujemy, to nie są szkodniki, tylko właśnie pożyteczne owady. Ale mianowicie wracając do mięty, chcę właśnie sobie skosztować takiego liścia mięty, jak on smakuje. No, tak jak sama nazwa mówi, mięta meksykańska, ale to nie jest ostra, tylko podobno to jest połączenie trzech ziół, a mianowicie smaku tymianku, bazylii i oregano. Niektórzy tą roślinkę nazywają oregano kubańskie, a tak naprawdę producenci piszą na opakowaniach mięta meksykańska. Ma to być właśnie takie połączenie tymianku, bazylii i oregano. Więc sprawdźmy, jak smakuje.
Mięta meksykańska. Wysiana z nasionek, no i jest w moim ogrodzie, ale w doniczce, bo nie chcę, żeby mi się rozrosła. Tak jak moja mięta czekoladowa, która bardzo, bardzo mi się rozrosła. No i sprawdźmy, czy ona pachnie. Faktycznie pachnie bardzo ziołowo. Ja nawet wyczuwam tutaj jakiś taki anyż, można powiedzieć, coś słodkiego. Ale w posmaku czuć miętę, ale właśnie, ja wyczuwam anyż, nie wiem czemu mi się tak skojarzyło. A miało tutaj być oregano, tymianek, może ten tymianek to tak robi, taki właśnie posmak. No, mięty przypomina bardzo mało, bardziej takie właśnie ziołowe. Ale posuszę sobie, smak jest, no, troszkę dziwny. Zobaczmy teraz drugą miętę, mięta pieprzowa. Wydawałoby mi się, że będzie to bardzo ostra mięta. No ale zobaczmy. Podobno powinna wyczuwać się taki posmak chłodzący bardzo, że ona jest tak nazwana pieprzowa, ale tak naprawdę ona jest bardzo, bardzo miętowa. No i tutaj również larwy biedronki. Urwiemy sobie taki liść, na którym nie ma larw. I tutaj też również będzie kwitnąć. Stanowczo listki są dużo mniejsze, bardziej takie gładkie. Sprawdzamy, czy nie ma jakichś robaczków, intruzów. Ta jest taka bardziej ostra, przypomina liście trochę pokrzywy, a ta jest taka gładka. No i sprawdźmy, jak smakuje. No i mamy liścik i spróbujmy. Już nie pachnie tak jak ta. Powiem Wam, ta jest bardzo intensywna. To teraz jeszcze czuję <laughs> posmak tej mieszanki ziołowej. A ta jest bardzo miętowa. Jak weźmiecie taki listek do buzi, to smakuje, choćby miało się miętową gumę albo taką intensywną pastę do zębów o smaku miętowym. Ale osobiście przypadła mi ta do gustu, więc na pewno sobie ją ususzę i pozbieram. Idealna pewnie do różnych dań, potraw. Kochani, to o moich miętach, a teraz zapraszam Was do Do posadzenia rozsady razem ze mną. Będziemy wysiewać różne warzywka i kwiaty właśnie w takim lipcowym dniu. Bardzo upalnym. Dzisiaj mamy 31 stopni. Bardzo, bardzo gorące lato w tym roku. No i zaczynamy lipcowe wysiewy. Mam tutaj przygotowane warzywa, ale mam również przygotowanych trochę kwiatów, które właśnie sobie dzisiaj wysieję. Mam tutaj również przygotowane doniczki. Doniczki dość sporych Mam tutaj przygotowane doniczki, do których będę wysiewać sobie nasionka i warzyw, i kwiatów wieloletnich. Są przygotowane. Tutaj mam wodę wylaną, żeby już nawadniały się od dołu. I będę wysiewać, nie jest to ziemia zwyczajna z worka, tylko będę wysiewać w moim własnym kompoście. Tak właśnie wygląda moja przerobiona kompostownia, można powiedzieć. Kompost z tamtego roku przeleżał rok i tak wygląda. Zobaczcie, jak prawdziwa, zwyczajna ziemia. Oczywiście jakieś tam grudki może się znajdują, jakieś jeszcze kawałeczki, ale nic nie szkodzi. Sprawdzę, jak nasionka będą kiełkować właśnie w kompoście. Bez żadnej domieszki ziemi, ani piasku, ani niczego, ani perlitu, tylko naturalny kompost, swój własny. Więc zaczynamy wysiewy. Zaczniemy sobie od kapustnych, a mianowicie będzie kalafior, brokuł, będzie kapusta włoska, będzie kapusta pekińska i będzie jeszcze brokuł gałązkowy. Zaczniemy od tego. Do każdego warzywa przeznaczam jedną doniczkę, no i te będę wysiewać rzutowo, czyli parę nasionek wysypię sobie tutaj na ziemię, docisnę, jak będzie potrzeba, przysypię cieniutką warstwą ziemi. Więc zaczynamy wysiewać. No i oczywiście kapusta pekińska, która będzie potem na jesienny zbiór. Wieloletnie brokuły, ale powiem Wam, te gałązkowe, słabo miałam zbiór, praktycznie żadny. Bardzo szybko wybiły w kwiat i nie szło ich już zebrać. Więc teraz sobie jeszcze raz wysiewam, zobaczymy, jak na jesień zaowocują. No i jak będą wyglądać. No i pierwsze brokuły wysiane do doniczki. I teraz Wam jeszcze pokażę, jaki mi się tutaj trafił lokator. Takie właśnie lokatorzy znajdują się we własnym kompoście.
Teraz pora na kalafior. No i warzywa kapustne wysiane. Przyszła teraz pora na kolejne warzywa i zaczynamy od pasternaku. Wysieję sobie pasternak do doniczki. Jest to roślina wieloletnia. Coś podobnego jak pietruszka. Powiem Wam, u mnie pietruszka bardzo słabo. Praktycznie nie mam żadnego zbioru. Wysiewałam chyba ze 3 razy. No i niestety nie doczekałam się jakoś pietruszki, więc może pasternak będzie lepiej rósł, a przecież zastąpi nam w zupełności pietruszkę. Kolejne warzywo to będzie por. Akurat tutaj mam późną odmianę, ale ja sobie go zostawię przez zimę, no i będę go dopiero zbierać na wiosnę. Por i sałaty. I sałaty, jak zawsze, możemy wysiewać w lipcu. Mam tutaj sałatę kruchą typu lodową, taką dwukolorową. Sałatę lodową, bardzo pyszną, i sałatę taką ciemną, bardziej na listki do zbierania, dębolistna, Red Salad Bowl. I zaczynamy kolejne wysiewy. No i przyszła pora na ten pasternak i chciałam Wam pokazać nasionka. Jak wyglądają nasionka pasternaku. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Są bardzo duże. W porównaniu do nasionek pietruszki czy marchewki są bardzo duże i przypominają mi nasiona rabarbaru. Chyba się tutaj nie pomylili. No, nie widać to za bardzo, ale kto wysiewał pasternak, to na pewno dobrze wie, jak wyglądają jego nasionka. Więc wysiewamy ostatnie do tej doniczki. No i potem wysiejemy sobie już kwiatki, ale to Wam zaraz pokażę jakie. No i zostały nam ostatnie doniczki, do których sobie wysiejemy tak roszpunkę, ostatnie warzywo i teraz sobie już wysiejemy kwiaty. Kwiaty wieloletnie, goździki brodate w takim kolorku bordowo-białym i goździki, mieszankę kolorów, również goździk brodaty. Tutaj widzę, że mamy nawet podobny, ale ten jest taki bardziej pełny, a ten jest taki mniej pełny. Tutaj już mamy miks kolorów, więc sobie również wysiejemy. Wysiejemy sobie również liatra kłosowa. Jest to roślina wieloletnia.
Na początku sezonu ją wysiewałam na rozsadę, ale mi się niestety straciła i teraz sobie jeszcze raz ją wysieję. To jest wieloletnia roślinka, bylina. No i wysieję sobie jeszcze bratki. Mieszankę bratków w kolorze żółtym, białym, jasnym. Zobaczymy, co nam wyjdzie, nawet fioletowy. Bratki, bratki, które będą później na wiosnę. Teraz bratki rzutowo do doniczki, ale później je będę pikować i przesadzać na jesień już do szklarni i tam będą zimować. Tam zostaną aż do wiosny. Więc moje ostatnie wysiewy to wysiewam. No i kochani, jak wysieję, to pójdziemy na koniec już filmiku spróbować zrobić warkocz z suszonego czosnku. Czy się uda zapleść? Zobaczymy. No i czosnek się tu fajnie suszy, ale teraz spróbujmy, czy nam uda się zapleść warkocz właśnie z czosnku. Będę to pierwszy raz robić. No i jestem ciekawa, czy mi się to uda. Muszę sobie tutaj oczywiście tą ziemię jeszcze fajnie wyczepać. No i spróbujemy. Co z tego wyjdzie, no to sama nie wiem. No i trzy pierwsze główki zawiązane. No i teraz będę dokładać sobie po kolei. No i mamy czosnek. Nie wyszedł, powiem Wam, warkocz, ale zrobiłam zamiast warkocza wianek na głowę, można powiedzieć. Ale oczywiście on jest <laughs> bardzo duży, on się na głowę nie zmieści, no przepadnie. Bardziej jakieś takie korale. No niestety nie udało mi się zrobić warkocza. Postanowiłam zrobić w formie wianuszka, zapleść czosnek. Wszystko. Czosnek z mojego ogrodu. Powiem Wam, pachnie niesamowicie czosnkowo. I tym akcentem żegnam się z Wami, kochani. Życzę Wam miłego dnia. No i do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa, pa.